Dziękować, jak tylko możemy. Proszę się nie gniewać na konkurs, proszę się nie gniewać na nas za nasze komentarze. Jesteśmy wszyscy poruszeni, ale jak to się mówi, konkurs zbliża się do stulecia, czyli żyje dalej. Będziemy obchodzić hucznie urodziny. Dziś o godzinie 20 w Teatrze Wielkim Operze Narodowej odbędzie się koncert laureatów. Będą ogłaszane wyniki, będą czerwone dywany, będą kwiaty, będziemy się wszyscy cieszyć. No bo nie mamy za bardzo innego wyjścia. I jeżeli możemy tradycyjnie zaproponować Państwu na pożegnanie finałową część koncertu F-moll Chopina zagraną przez Erica Lu i Filharmoników Narodowych pod dyrekcją Andrzeja Borejko, no to niech się tradycji stanie zadość, choć jeszcze Jan Popis chciał słowo powiedzieć.
Jedno słowo takiej puenty właściwie. No ten wynik tegorocznego konkursu to przypomina sytuację roku 1960, kiedy wszystko wskazywało na to, że to nie Pollini wygra, tylko kandydatka z kraju Rad, bo taka po prostu była punktacja, ale ktoś się zreflektował i po prostu uratował tę sprawę, bo to się rozeszło pomiędzy jurorami.
I też o 2:35? <laughs>
No, nie, to chyba szybko szło.
Obiecany Chopin, obiecany zwycięzca XIX. Konkursu Chopinowskiego, amerykański pianista Eric Lu, a ja już bardzo dziękuję Joannie Ławrynowicz-Just. Bardzo dziękujemy pani profesor, dziękujemy naszemu ekspertowi Karolowi Radziwonowiczowi.
Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Janowi Popisowi, dziękuję wszystkim innym gościom, którzy tutaj i ekspertom, którzy pojawiali się przy tym fortepianowym stole w studiu zainstalowanym w sali Malinowej Filharmonii Narodowej. Dziękujemy wszystkim Państwu, że byliście z nami przez te 3 tygodnie i jeszcze się nie żegnamy, bo dzisiaj już o godzinie 19:50 zapraszamy najgoręcej na koncert laureatów. A teraz Eric Lu i finałowa część koncertu F-moll Fryderyka Chopina gra zwycięzca XIX. Konkursu Chopinowskiego. Do zobaczenia.